Jesteśmy aktualnie w pokoju deluxe. Natomiast popatrzcie, tu wszystko pięknie, ładnie. Natomiast zobaczcie tutaj. No, budzić się z takim widokiem troszkę średnio, prawda? No, także poprosiliśmy panią o zmianę pokoju. Natomiast, no i tak, może dostaniemy jakiś lekki upgrade do apartamentu, bo zupełnie inne zdjęcia mamy na bookingu, a zupełnie inaczej jest tutaj w tym pokoju. Dla nas to jest troszkę tak jakby pokój standard, a nie deluxe, no ale zobaczymy, co pani na recepcji ogarnie. Ok. I to jest nasz apartament, który nam upgrade'owali. To jest garderoba. Już troszkę rzeczy daliśmy swoich. Tutaj mamy jedną łazienkę z prysznicem. Tak wygląda pokój. Ogólnie niestety jest dość ciemno. Tamta lampa akurat teraz jest zgaszona. Natomiast widzicie, no jak na tak duże pomieszczenie. Zaraz wam pokażę to z drugiej perspektywy. Jedno takie ok-, okno to jest zdecydowanie za mało. Dobra. Tu z takim wyjściem na piętro.
Jedno duże łóżko i jedno mniejsze. Tu jeszcze mamy okienko. Z tej strony to tak wygląda. No i teraz łazienka i jacuzzi duże. I tutaj mamy saunę mokrą. Tutaj mamy prysznic. O, i powiem Wam, że o, jest nagrzane elegancko. Powiem Wam, że podoba mi się to. Tu mamy zabiegi. Podoba mi się to, że nikogo nie ma, jak przed chwilą widzieliście, a wszystko jest nagrzane. Tu mamy saunę suchą. No ja tu wczoraj byłem. No jest też nagrzane na full. Ogromny plus. Naprawdę ogromny plus.
Spóźniliśmy się, ponieważ cały śnieg stopniał, o jak widzicie. Tutaj można sobie, nie wiem, chyba wynająć. O, tu mamy też takie sanie i normalnie kulik. No tylko tak jak widzicie, śniegu brak. A nie, przepraszam, pozostałości. Tu jest i jeszcze tam. Ale bardzo fajna sprawa. No i co? I tutaj jest jakaś brama. Podejrzewam, że tam do tego lasu można sobie jakiś taki fajną, fajną przejażdżkę ogarnąć. Tutaj mamy jacuzzi zewnętrzne. Natomiast w lecie pewnie ok. Natomiast w zimie, tak jak teraz jesteśmy w tym okresie, to powiem wam, że ee, o, tu jest to wejście. No to to wejście jest przy samym jacuzzi wewnętrznym i tak jak wczoraj sobie tam pokorzystaliśmy troszkę z basenu, z jacuzzi, no to powiem wam, no nie, otw- nie otwieraliśmy, no bo to jest zamknięte tutaj w tej chwili. Więc w sumie nie wiem, czy to chyba na zimę jest to w ogóle nie, nieotwieralne. Natomiast no jeżeli w zimie, to trochę słabo by to było pomyślane, bo jeżeli sobie siedzicie tam w jacuzzi wewnętrznym i za przeproszeniem pizdnie wam tak konkretnie zimnym podmuchem wiatru, to jest trochę średnie. Natomiast no jeżeli to jest tylko uruchamiane w lecie, no to okej. Tam parasol pewnie jest rozkładany i z widokiem, o, z widokiem tutaj na lasek. Bardzo fajnie.
You tell me that you care, and if I fall, you'll be there. Somebody we know is a falling in love. High hopes and no illusion. I like this sweet confusion.
Somebody we know is a falling in love.
Słuchajcie, a teraz pokażę Wam delikatne wtopy, jakie zauważyliśmy. Już w tej chwili wyjeżdżamy. Natomiast, o, pierwsza wtopa, poczekajcie, zapalę. Zobaczcie. Widzicie to? Ok. Nie robię żadnych, absolutnie żadnych cięć. Żeby mi ktoś nie napisał, że pokazałem pokój, numer pokoju i później zrobiłem jakiekolwiek cięcie. Zobaczcie tu. Ok. Wczoraj się tutaj kąpałem. Pokażę Wam prysznic. Zobaczcie. To wszystko lata. To wszystko lata, naprawdę. Już nie mówię o tym, że miałem prawdziwy cyrk kąpielowy typu ciepła, zimna, ciepła, zimna, ciepła, zimna woda. Zobaczcie to. O. Wszystko jest, nie wiem, ułamane. Masakra. No, jak na apartament to raczej nie przystoi, ale ocencie sami. Ja tylko pokazuję. Kolejna rzecz. Zobaczcie, jak zrysowane. Nie wiem, kto tu co wyrabiał. Pamiętacie, jak pokazywałem wam ten pokój wcześniejszy deluxe, w którym nie chcieliśmy zostać? Tam było jeszcze gorzej. No, tu już, dobra, już się nie będę do takich pierdół przyczepiał. Ale widzicie, jak to wygląda. Idziemy na górę. Tam też jest hit. O, pierwsza rzecz tutaj, proszę. Widzicie, jak to wygląda? Tu gdzieś połatane to, nie wiem, to odchodzi. O, zobaczcie. Dobra, wspinamy się. Fajnie jest, że klima jest niezależna na górę, jak i na dół. Tu nie zwracajcie uwagi, tu, tu taki troszkę zostawiliśmy nieporządek. Dobra. No i jesteśmy yy, na górze w super łazience z jacuzzi. Proszę bardzo. O. Nie wiem, czy ktoś tutaj chyba zawadza głową cały czas jak do, do tego śmietniczka. Średnio, średnio. Eee, tu kolejna rzecz, popatrzcie.
No nie za bardzo, nie za bardzo. No i co? I mamy hit z jacuzzi. Dopiero po pierwszej nocy dowiedzieliśmy się, że jacuzzi nie działa. E, rano pani, która... A coś tam nam brakowało, już nie pamiętam. Chyba dozowników czy płynu, nie, nie pamiętam. Przyszła i mówimy, że no jest problem z jacuzzi. A to nie wiedzieli Państwo? To przecież nie działa. Czyli oni już z góry wiedzieli doskonale, że tutaj jacuzzi nie działa. Oczywiście nie zostaliśmy o tym poinformowani. No ale dobra, dostaliśmy upgrade, nie będziemy narzekać. Tu wszystko ok. Aha, jeszcze tu przyuważyłem, że jakieś, popatrzcie, nie wiem co to jest, jakieś papiery. Nie wiem. To samo tu na ścianie. Nie chcę nawet tego dotykać, nie wiem co to jest. Aha, podczas kąpieli jeszcze wczoraj. Zobaczcie. No sorry. Dobrze, że żonie tego nie pokazałem wczoraj, bo by już się raczej tutaj nie kąpała. Delikatne obrzydzenie bierze. Myślę, że nie jest to dużym problemem umyć. No, ale ogólnie rzecz biorąc, to co wam pokazałem, no to no jest jak jest. A, no tak, jeszcze tutaj te drzwi. To samo tu. Zobaczcie. I to samo tu. O. Czy naprawdę nie ma osoby, która by to naprawiła? Czy to jest takie trudne? No i to by było na tyle. Natomiast ogólnie cały nasz pobyt... Małgonia, jak powiesz?
Ogólnie bardzo dobrze. Poza takimi właśnie szczegółami jak...
A, jeszcze powiedz o dwóch telewizorach.
A, no i telewizja y, nie działała. Jak przyjechaliśmy, pani przyszła, naprawiła, pochodziła chwilkę, znowu nie działa, także loteria działa, nie działa. W momencie, kiedy chcemy obejrzeć, akurat nie działa.
No. Także takie jest nasze podsumowanie. Jeżeli wam takie pierdoły nie, nie będą przeszkadzały, które pokazałem, no to jak najbardziej tak. Śniadanko eleganckie, jest wybór, basen, basen też super, natomiast też musimy powiedzieć, że powietrze jest zdecydowanie, temperatura powietrza jest, zbyt, jest zdecydowanie zbyt niska w całej tej strefie. Po prostu jest zimno. No. Jeżeli sobie pływacie i macie odsłoniętą głowę i tutaj troszkę pleców, no to niestety, ale, ale czuć to zimno, bo tam jest jeszcze wyjście na zewnętrzne jacuzzi. I jak ktoś sobie raz czy dwa wyjdzie, no to niestety taki podmuch zimna czujemy. Dobra, to by było na tyle. Do następnego.